Hej, cześć, witajcie. Z tej strony Wandalik i chciałem was zaprosić na pierwszy odcinek z nowej serii, w której będziemy przyglądać się modyfikacjom. Na pierwszy ogień weźmiemy żółte skrzynki zwane Lucky Blockami. Po zainstalowaniu modyfikacji dostajemy bardzo niewiele. Otrzymujemy zwykłego Lucky Blocka, szczęśliwego Lucky Blocka i nieszczęśliwego Lucky Blocka. Ponadto otrzymujemy także miecz i łuk, o których właściwościach dowiecie się pod koniec odcinka. Oprócz tego otrzymujemy także zwykłe Lucky Potki, szczęśliwe Lucky Potki i nieszczęśliwe Lucky Potki. Na pierwszy ogień weźmiemy Lucky Bloki. Ja się teraz przeniosę na miejsce, w którego będziemy otwierać. Już jestem na miejscu. Teraz otworzymy sobie potki. Ja już jestem na miejscu. Teraz otworzymy sobie Lucky Bloki. Aby otworzyć Lucky Bloki, musimy mieć tryb Game Mode Survival. Inaczej po prostu zniszczymy Lucky Blocka, a nie go otworzymy. Na początek otworzymy sobie szczęśliwe Lucky Bloki. Wyleciał mi tutaj miecz bohatera. Bardzo fajny. Kolejny very lucky. Stworzył się nam taki zameczek, w którym są 4 Lucky Bloki. Niestety te Lucky Bloki są zwykłymi Lucky Blokami, mogą wylecieć różne rzeczy, na przykład TNT. O, akurat jak mówiłem o TNT, wyleciał TNT. I dostałem kill off. Wydajność 3, no taki sobie, ale jednak miło widzieć. Teraz tworzy kolejnym Lucky Blokiem, którego otworzymy, będzie oczywiście szczęśliwy. Zobaczymy sobie, co wyleci. Wyleciały przyrządy alchemiczne, bardzo przydatne. Zaoszczędzą nam podróż do Netheru. I ostatni szczęśliwy Lucky Block. Wyleciały złote jabłka. Teraz przechodzimy do nieszczęśliwych Lucky Blocków. Wyleciało kowadło. Dzięki kiloffowi mogę się wykopać. Otwórzmy kolejnego nieszczęśliwego Lucky Blocka. Wyleciała olbrzymia kostka magmy. Ale niestety nie będziemy z nią walczyć, bo nie chcę tracić czasu na odcinku. Zostały nam dwa nieszczęśliwe Lucky Bloki. Wyleciał nam jeden wielki Lucky Block, z którego mogą wylecieć albo fajne rzeczy, albo straszne rzeczy. Zobaczymy. I niestety wyleciało nam to drugie. I lecimy z ostatnim Lucky Blockiem.
Tym razem wydropiło nam rzeczy fajne. Ja się szybko opróżnię i lecimy ze zwykłymi Lucky Blockami. Jeszcze się posilę, żeby od razu nie zginąć. I lecimy. Pierwszy Lucky Block. Blok złota. Drugi Lucky Block. Beacon. Trzeci Lucky Block. Łuk, którego zalety poznacie później. Siodła. I kowadła. Szczęście możemy wejść, otworzymy. I blok żelaza. Otworzymy sobie jeszcze 8 Lucky Bloków. Zestaw motyka i łopata. Studnia. Ziemniaczki trujące i nietrujące. Zostało 6 Lucky Bloków. Rozdymki. Inne rybki. Szkielet. Oceloty. Szafa grająca. Patyk. I potki. Otworzyliśmy już 8 Lucky Bloków. To ja lecę po potki i zaraz się znowu spotkamy. Ja już jestem z powrotem. Mam ze sobą 24 potki z każdego rodzaju i teraz przyjrzymy się ich zastosowaniom. Na pierwszy początek rzucimy zgodnie z regułą szczęśliwe Lucky Bloki, Lucky Potki i wleciało nam bardzo dużo smacznego jedzonka. Druga Lucky Potka. Trzecia. Wyleciało nam dwie identyczne rzeczy. Niestety to był wyjątek od reguły szczęśliwych Lucky Potek. Zostaliśmy zasypani teraz bardzo nieprzyjemnymi objawami. Kolejna taka sama. Szlam. Kolejna bardzo nieprzyjemna Lucky Potka. Pająk. Zombiaki. A, to jest zwykła Lucky Potka. A teraz zobaczymy nieszczęśliwe Lucky Potki. Mogą być miecze, mogą być potwory, mogą być miecze, może być wybuch. Może być pająk z mięsem zombiaków, a w szczęśliwych Lucky Potkach mogą być kowadła i zaklęte książki, mączka kostna i kości, więcej szczęśliwych kowadeł i książek, więcej jedzonka, jeszcze więcej jedzonka, piękny konik w złotej zbroi, którego niestety nie możemy dosiąść.
Nieszczęśliwa Lucky Potka może nas odrzucić, może dać bardzo nieprzyjemne efekty. A teraz przejdziemy do broni. Lucky Blockowych broni. Możemy dostać dwie, z Lucky Blocku mogą różnie wydropić dwie Lucky bronie. Jedną z Lucky broni jest łuk. Łuk daje nam bardzo różnych efektów, na przykład może strzelać potkami, może strzelać dużą ilością strzał, może strzelać blokami, może strzelać ogniem, może strzelać pajęczynami, może strzelać łopatą, może strzelać potworami, może strzelać kilofem. Jest to bardzo przydatna broń, szczególnie na walkach, w których walczymy z innymi graczami, bo daje nam przewagę niespodziewanych efektów, którymi możemy zaskoczyć przeciwnika. Drugą taką lucky bronią jest miecz. Znajdę zaraz jakiegoś potwora, na którym sprawdzimy miecz. Miecz może uderzać piorunami. Czy byłaby to tylko jedna zaleta tego miecza? Nie, potrafi też uderzać trucizną. Walić piorunami. Ja się teraz z wami żegnam. Przejdziemy zaraz do pożegnań i podsumowania tego moda. Witajcie po krótkiej przerwie. Przechodzimy do podsumowania tego moda. Jak sami widzieliście, Lucky Block jest to skrzynka Pandory, z której mogą wylecieć bardzo przydatne rzeczy na survivalu, praktycznie umożliwiające nam skończenie gry, ale mogą wylecieć rzeczy, które bardzo szybko i w sposób bardzo nieprzyjemny skończą nam rozgrywkę. Modyfikacje można pobrać ze strony, którą podam wam w opisie. Aby zainstalować praktycznie każdą modyfikację w Minecrafcie, musimy posiadać Forge'a. Forge'a do strony również wyślę. To by było na tyle. Ja się z wami żegnam. Trzymajcie się ciepło. Cześć.
Do it just the way I like. Maybe I could waste my time on you. Never mind all our worries. If you do it just the way I like, maybe I could waste my time on you.